Tonight I'm out of control.
Osiem minut pozostało do godziny szesnastej. Radio S K i wrzutka na luz.
No i stało się, to już jest pewne, potwierdzono osiemdziesiąt tysięcy kary euro dostała Legia za swoich kibiców. Otóż za to, że umieścili sobie wielką flagę podczas meczu, odpalali race, a na fladze, mało tego, był przedstawiciel UEFA pokazany, <laughs> świński ryj.
No bo cennik UEFA stawia sprawę jasno.
To jest.
Wyrażanie własnych poglądów jeszcze nigdy nie było tak drogie.
Księga przypraw Alberta.
Rzecz dzieje się w sypialni pewnego małżeństwa.
Kochanie, nie dziś. Boli mnie głowa.
Niepokoją mnie te twoje bóle głowy. Chyba trzeba będzie wydać na ich leczenie te pieniądze, które odkładałem na futro dla ciebie.
Radio S K.
I was scared of dentists and the dark. I was scared of pretty girls and starting conversations. All my friends are turning green. Yeah, the magician's assistant in their dream. Oh, oh, and they come unstuck. Lady, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you when you sing that song, and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong. Is this movie that I think you like? This guy decides to quit his job and head to New York City. This cowboy's running from himself. She's been living on the highest shelf. Oh, oh, and they come unstuck. Lady, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you.
Vance Joy na antenie Eski na pięć minut przed godziną szesnastą.
Trudno.
Co zrobić? Trzeba wysłuchać, bo fajny numer. A pogadajmy, pogadajmy, drodzy warszawiacy, o tym, jak wy żeście spędzali czas wakacyjnie.
Albo jakbyście chcieli spędzić czas wakacje. Na przykład.
O, jakby, jakby chci...
No bo kolejne za dziesięć miesięcy.
Ale mieliśmy się dzielić tymi doświadczeniami, skorzystać z nich.
No właśnie. Mówcie nam, co należy robić albo czego nie należy robić.
Tak, no i co? I trzeba gdzieś wysłać es em esiora, prawda?
siedem jeden cztery dwa z hasłem luz złoty dwadzieścia trzy z vatem. Tyle płacicie za tą przyjemność. Napiszcie także coś od siebie.
Koniecznie napiszcie od siebie. Co mamy dla nich? A, wiem.
Eee, no stary, no <clears throat> takie pytania jak dyletant.
Zaproszonka do, na kręgle do Hula Kula. Tam się nieźle kula, muszę powiedzieć.
Będzie się działo.
Tak jest, bardzo dobrze. Także siedem jeden cztery dwa hasło luz, coś od siebie i o wakacjach będziemy rozmawiać.
To co? Trzymamy się za rączki, idziemy do siedem szesnastej.
Reklama.
Uwaga! Już jutro o dziewiątej rano wielkie otwarcie sklepu Euro po modernizacji w centrum King Cross Praga przy Jubilerskiej w Warszawie. L E D T V Sharp trzydzieści dwa cale sto herców za sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Mikrofalówka Haier za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Pralka Amica tysiąc obrotów klasa A plus za pięćset czterdzieści dziewięć złotych. Euro, lider rynku R T V i A G D w Polsce.
Chcesz zdać egzaminy? Zdaj się na Cosinusa. Cosinus to bezpłatne licea i szkoły policealne dla dorosłych. Cosinus to największa firma edukacyjna w Polsce. Cosinus to najwyższa zdawalność egzaminów maturalnych i zawodowych. Cosinus to nie tylko szkoła, to szansa na nowe, lepsze życie. Cosinus. Warszawa, Aleje Jerozolimskie czterdzieści cztery. Telefon czterysta trzydzieści trzy sześćdziesiąt szesnaście.
Coś się stało? Taka smutna jesteś?
Przeglądałam zdjęcia z wakacji. Tak jakoś jesień tuż, tuż. Znów będzie mniej słońca, chłód i deszcz. I moje letnie sukienki będą wisiały w szafie.
A gdyby zastąpił je nowy płaszcz, buty?
Mów dalej.
Może jakiś modny sweter i spodnie?
Tylko skąd na to wezmę pieniądze?
Zbieraj się, jedziemy do Factory.
Na jesienną handrę najlepsze są zakupy w Factory. Markowa odzież na jesień w najniższych cenach. Zawsze od trzydziestu do siedemdziesięciu procent taniej. Factory Annopol, Warszawa, ulica Annopol dwa.
Jak nauka, to tylko w szkołach Beaty Mydłowskiej. Policealna Szkoła Kosmetyczna, dzienna i zaoczna.
Policealna Szkoła Administracji.
Liceum Ogólnokształcące, dzienne i zaoczne oraz technika dzienne dla młodzieży. W szkołach Beaty Mydłowskiej nauka za darmo. Zadzwoń, sprawdź, zobacz. Telefon dwadzieścia dwa osiemset siedemdziesiąt pięćdziesiąt cztery dwadzieścia dziewięć.
Warszawa, ulica Kaleńska trzy, w w w kropka szkoły mydłowskiej kropka p l.
Wysoka komisjo! Przysięgam, że już nigdy, przenigdy nie będę się wywyższać i w ogóle będę już wzorową ceną!
Wzorowe ceny w sklepach Euro. Laptop Acer, procesor Intel, Windows osiem za osiemset czterdzieści dziewięć. Smart T V L G czterdzieści dwa cale trzy D za tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć. Zestaw Samsung Galaxy, tablet plus smartfon za pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. I dodatkowo ekstra raty w sklepach Euro i na euro kropka com kropka p l.
Chciałabym salon w subtelnie kremowym kolorze albo może Delikatny mekri? A może jednak lepsza byłaby fuksja? I wyburzyłabym tę ścianę, tę chyba też i jeszcze... E...
Kochanie, nie za wiele tych zmian. Obawiam się, że nie damy sobie z tym rady.
Kochanie, ekipa Ronsona nam w tym pomoże.
Przyjdź na dni otwarte szóstego siódmego września. Kup mieszkanie na osiedlu Sakura i skorzystaj z usług ekipy remontowej. Promocja trwa tylko do końca września. Więcej na w w w kropka ronson kropka p l.
Dobry zawód to dobra przyszłość. Zrób krok naprzód i zapisz się do Akademii Zdrowia. Wykwalifikowana kadra, komfortowe warunki nauki i oferta dostosowana do potrzeb rynku pracy. Uwaga! Bezpłatna nauka na kierunku technik masażysta. W ofercie również kosmetyka i weterynaria w atrakcyjnych cenach oraz kursy medyczne dla pielęgniarek. Akademia Zdrowia. Nowa lokalizacja. Ulica Jana Kazimierza czterdzieści pięć przez pięć. Info w w w kropka akademia myślnik zdrowia kropka p l.
Teraz w Saturnie tablet kolorowo z klawiaturą, procesor Intel Atom. Dziesięciocalowy ekran I P S za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych tylko w strefie Saturn Connect. Saturn. Technologia tak ma.
Reklama.
To są newsy Radia S K.
Jest szesnasta, Artur Jarząbek, zapraszam. Gdańska policja zatrzymała mężczyznę, który najprawdopodobniej podpalił dziś w nocy dziewiętnaście samochodów. To trzydziestotrzyletni mieszkaniec Gdańska. Według nieoficjalnych informacji przyznał się do podpalenia. Podpalone samochody są różnych marek, ich wartość waha się od kilku do ponad stu tysięcy złotych. Jakie motywy kierowały podpalaczem? No, tego na razie nie wiadomo. Planujesz kupno mieszkania? Pospiesz się z decyzją o kredycie. Już za niecałe osiem miesięcy trzeba będzie mieć nie pięć, a dziesięć procent wkładu własnego. W kolejnych latach o kredyt hipoteczny będzie jeszcze trudniej. Więcej na ten temat Paweł Pawłowski.
Dziś wkład własny przy kredycie na mieszkanie w dużych miastach wynosi mniej więcej od piętnastu do dwudziestu tysięcy złotych. W mniejszych miejscowościach to około kilku tysięcy. Kiedy zobowiązanie wzrośnie do dziesięciu procent, plan kupna własnego M wielu osobom legnie w gruzach. W kolejnych latach będzie jeszcze gorzej.
Rok później ma to być piętnaście procent, a docelowo ma dojść do poziomu dwudziestu procent. Ta suma minimalna wkładu własnego może już dojść nawet do siedemdziesięciu tysięcy złotych, czyli to już są bardzo poważne pieniądze.
Mówi Łukasz Pałka z serwisu money kropka p l. Odłożyć na mieszkanie